Jest z nami Maciej Rosołek, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Maciek, no cieszymy się z Twojego powrotu, na pewno e, wielu kibiców też tutaj oczekiwało i przywitało Cię już wyczytywaniem składu brawami. No na pewno ten powrót e, trochę Twój e, niesmakiem, bo porażka Arki, ale sytuacji było mnóstwo, między innymi Ty miałeś bardzo dobrą. Proszę podsumuj kilka słów o tym meczu.
No dokładnie, na pewno zależało nam, żeby wiadomo przede wszystkim wygrać.
Powiedz.
Uważam, że i tak, mimo że graliśmy w dziesięciu od pierwszej połowy, to no, stworzyliśmy multum tych sytuacji i nawet, że tak powiem, sytuacja się powtarza. Uważam, z poprzedniej rundy, kiedy tutaj byłem, też bardzo często mieliśmy, dominowaliśmy przeciwników, mieliśmy sporo okazji, a, że tak powiem, przysłowiowo nie chciało, przysłowiowo nie chciało wpaść i, i myślę, że dzisiaj też mogliśmy, mogliśmy to zobaczyć, gdybyśmy mieli, powiedzmy, może trochę więcej szczęścia lub zimnej krwi i wykorzystali tę sytuację, no to przypuszczam, że nawet byśmy się tutaj cieszyli mimo gry w niedowadze yy, z trzech punktów, a, no, a tak się nie stało. Ja też właśnie, tak jak tutaj mówimy, miałem tą jedną sytuację z bliskiej odległości i no i, no i tyle. No, jak nie wykorzystujemy tylu sytuacji i takich sytuacji, no to ciężko, ciężko, żeby wygrywać.
No właśnie, generalnie się mówi, że w momencie, kiedy traci się bramkę bardzo szybko, w czwartej minucie masz jeszcze prawie cały mecz na odrobienie strat i, i rzeczywiście nie tak, że ta czerwona kartka nie spowodowała, że się podłamaliście, ale czego zabrakło dzisiaj?
Myślę, że tak jak właśnie mówiłem wcześniej, zdecydowanie tej finalizacji, bo, bo no, problemu z tworzeniem sytuacji nie mieliśmy mimo gry w dziesięciu, więc, więc tak naprawdę myślę, że każdy, kto oglądał mecz, widział, że brakowało tylko tej kropki nad i. No, końcówka meczu to już yy, nadziewaliśmy się oczywiście na kontrę, ale tam uważam, że Tychy w ogóle praktycznie nie wychodziły. Yy, no, w sensie, że zamknęliśmy ich w ich polu karnym, więc tam brakowało, brakowało wsadzenia tej nogi i tak jak mówię, tej przysłowiowej, przysłowiowej kropki nad i.
Dziękujemy w takim razie, no i życzymy, żebyś rozpoczął wkrótce ponownie swój licznik w Arce, bramek lub asyst.